Łaskawie o festiwalu, o tym, czym on jest dla Lublina i również o tej nowej przyjaźni i tym nowym partnerstwie z gośćmi naszymi z Węgier.
Megkérdezném, mondanak pár szót a fesztiválról, hogy mit jelent Lublin számára, és az új barátságról és magyar partnerségről.
Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękujemy za tą gościnność, jak zwykle, Instytutu Mickiewicza.
Üdvözlöm, nagyon szépen köszönöm, hogy a Mickiewicz Intézet a vendégül lát minket.
I powiem o w ogóle naszej przyjaźni lubelsko-węgierskiej, bo od 1994 roku miasto Debreczyn jest miastem partnerskim z miastem Lublin.
A lublini és a magyar barátságról fogok szólni. 94 óta Debrecen partnervárosunk, testvérvárosunk, sok projektet végzünk együtt, véghez együtt.
Realizujemy liczne projekty, a od pewnego czasu pracujemy bardzo intensywnie z miastem Eger w kwestii i w kontekście dotyczącym zarządzania dziedzictwem kulturowym, bo miasto Lublin to miasto, które w 2017 roku będzie obchodzić 700 lat istnienia.
Nagy régóta viszont Eger várossal működünk együtt, főleg a kulturális örökség igazgatása terén, mert Lublin városa a 700.
I te wzajemne problemy połączyły tak naprawdę właśnie miasto Lublin i miasto Eger w aspektach dotyczących pogodzenia z jednej strony życia kulturalnego, rozrywkowego i biznesowego, a z drugiej strony doceniania zabytków i pokazywania ich właśnie w sposób ciekawy i interesujący.
Évfordulóját fogja most ünnepelni, és ez történelem kötötte össze a kettő várost. És a kulturális és a történelmi értékeket szeretnénk összehangolni a kulturális és a gazdasági ízvilágokkal.
Także bardzo, bardzo dziękując, z panem prezydentem się już dość dobrze znamy. Wielokrotnie Eger bywał w Lublinie i Lublin w Egerze i mam nadzieję, że będziemy to kontynuować.
És Eger már többször meglátogatotta Lublint, meg viszont, és remélem, hogy folytatjuk az együttműködést.
Jeśli chodzi o festiwal, to jest to jedno z najważniejszych wydarzeń, które wpisuje się w sezon kulturalny Lublina.
Ami a fesztivált illeti, ez az egyik legfontosabb esemény, ami a lublini kulturális szezont megnyitja, és általában a kultúra éjszakájával kezdődik a szezon, és a fesztivál igazzárója.
Ten sezon rozpoczyna zawsze w czerwcu Noc Kultury i można powiedzieć, że klamrą na jesieni właśnie dopina Festiwal Smaków. Po drodze w Lublinie można spotkać zarówno awangardową muzykę, jak i sztukmistrzów, którzy 24 lipca opanują nasze miasto, ale pan Waldemar Sulisz co roku dba również o podniebienie naszych i turystów, i mieszkańców i szykuje nam różne niespodzianki kulinarne.
Természetesen a fesztivál alkalmával avantgard zenével is fogunk találkozni, de Waldemar Sulisz minden évben törekszik arra, hogy a turisták és a lakosok ízét is fejleszi, és minden évben más-más ízvilágokkal ismertetni tud minket.
W tym roku są to Węgry, co nas szczególnie cieszy. Cieszy nas również, że właśnie Perła Browary Lubelskie jako nasz partner w wielu imprezach i wydarzeniach kulturalnych.
Ebben az évben ezek a magyar ízek. Természetesen nagyon örülök, hogy a Perla is a partnerünk több kulturális esemény során.
Jest to po prostu idealny przykład. Każdemu miastu życzyłabym takich partnerów biznesowych, którzy inwestują w kulturę, którzy są zainteresowani wydarzeniami kulturalnymi i widzą wspólny cel, cel przyciągania turystów, cel zainteresowania mieszkańców.
És mindegyik városnak azt tudnám ajánlani, hogy ilyen business partnerek legyenek nekik. És látjuk a közös célt, hogy a turistákat is oda vonzzuk a városhoz.
Bardzo dziękuję jeszcze raz, panie Waldku.
És nagyon szépen köszönöm Waldemár úrnak.
Ja wierzę w ten festiwal, a wierzę tym bardziej, że pamiętam słowa pana dyrektora z ubiegłego roku, że jak festiwal ma 5 lat, to ma już generalnie z górki.
Én hiszek ebben a fesztiválban, mert emlékszem, hogy
Więc mamy już z górki wspólnie, panie Waldku, i mam nadzieję, że ta górka będzie dla nas łagodna i że będziemy coraz częściej mogli zapraszać mieszkańców, turystów z Polski, ale nie tylko z Polski, bo te wydarzenia w naszym mieście właściwie ściągają już turystów z całego świata.
tavaly azt hangzott el, hogy a fesztivál már 5 éve zajlik, ezért most már egyértelműen vagyunk. Remélem, hogy gyakran tudjuk majd meghívni a lakosokat, a turistákat, nem csak lengyel turistákat, hanem a külföldi turistákat is, mert az egész világról
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
a turisták.
Chciałabym teraz poprosić o zabranie głosu.
Most.